Każdy z nas szukał kiedyś dodatkowego zarobku. Często słyszy się o tradycyjnych metodach takich jak koszenie trawników, zbieranie truskawek czy wyprowadzanie psów sąsiadów. Jednak te formy zarobku wymagają dużego nakładu pracy, a dochody z nimi związane są zazwyczaj niewielkie, zwłaszcza jak na ilość poświęconego czasu. Ponadto niektóre z tych sposobów mogą być trudne dla osób o mniejszych kompetencjach społecznych, ponieważ wymagają bezpośrednich interakcji między ludźmi i umiejętności sprzedaży swojej osoby lub usługi. Dlatego właśnie zarabianie w internecie stało się tak popularne. Możemy nawiązywać kontakt z ludźmi z drugiego końca świata i sprzedawać im nasze usługi lub produkty. W sieci można znaleźć wiele poradników dotyczących zarabiania w ten sposób. YouTube jest pełen porad od pseudo-biznesmenów, którzy opowiadają o różnych metodach zarobku, takich jak popularny niegdyś dropshipping. Niestety wiele z tych poradników jest jedynie przedsmakiem i reklamą płatnej części, która tak czy siak nie przynosi oczekiwanych rezultatów. Często prowadzący takie poradniki nie osiągnęli sami sukcesu w prowadzeniu dobrze prosperującego sklepu, posiadając jedynie teoretyczną wiedzę. Jednak jest to nadal legalne, ponieważ nikt nie gwarantuje sukcesu w biznesie. Istnieje za to nisza, która funkcjonuje w szarej strefie. Cała historia sięga czasów gadu-gadu, chociaż istnieją zapewne czasy, gdzie cały proceder odbywał się jedynie przez maila. Zjawisko zwane f-whoring, czyli udawanie kobiety, a nadto oferowanie swoich usług i spełnianie pragnień, stało się popularne głównie za sprawą różnych internetowych forum. Takie miejsca jak zarabiam.com czy makecash.pl były głównym miejscem zapoczątkowania takiej aktywności w Polsce. Istniały jednak odpowiedniki tych forum za granicą, które już wcześniej uczyły, jak całość wygląda od kuchni. Można było w kilka dni nauczyć się podstaw, a potem całą strategię ulepszać o swoje pomysły. Tak jak najstarszy zawód świata, biznes ten działa od samych początków internetu. Najpierw w postaci sextingu, potem po wprowadzeniu możliwości przesyłu zdjęć na czatach w postaci podobnej do tej dzisiejszej. Im dalej cofniemy się w czasie, tym lepiej ten biznes działał. Choć nie oznacza to, że teraz działa źle. W całej branży większość sprzedawców była osobami zaawansowanymi, jeśli chodzi o komputery. Tak też osoby po drugiej stronie często łapały się na najprostsze sztuczki. Temat dla osób interesujących się zarabianiem jest z pewnością znany. Jeszcze kilka lat temu o f-whoringu pisało dosłownie każde forum poświęcone tematyce zarabiania. To ten sposób często wyróżniony jest jako najprostszy na start, chociaż niekoniecznie najbezpieczniejszy. Wiele osób często zadaje sobie pytanie odnośnie myślenia tak zwanych spermiarzy, bo sami nie wyobrażają sobie kupić takich rzeczy. Aby prawidłowo stwierdzić, na czym opiera się biznes, musimy określić, kim jest taki potencjalny klient. Kilka lat temu internet był znacznie mniej zaawansowany, a strony pornograficzne nie były tak popularne i ogólnodostępne jak obecnie. To właśnie te czynniki napędzały rynek i skłaniały mężczyzn do kupowania zdjęć od anonimowych kobiet. Teraz sytuacja diametralnie się zmieniła. Ciężko jest jednoznacznie określić, jak wygląda profil naszego klienta. Można przypuszczać, że z tamtej skrajności popadliśmy w drugą skrajność. Społeczeństwo oddala się od siebie, a kontakty międzyludzkie zanikają. Social media nazywane są erą samotności przez wielu socjologów. Jak więc możemy przypuszczać, wiele mężczyzn ma problem ze znalezieniem prawdziwej relacji. Często jest łatwiej o kontakt w internecie. Tę teorię poniekąd potwierdza popularność dzisiejszych streamów kobiet, potocznie nazywanych baseniar. Mężczyźni wysyłają im pieniądze w zamian za zwrócenie na siebie uwagi, chociaż ciężko to nazwać jako definicja atencji. Pod uwagę trzeba wziąć czynniki czysto fizyczne. Kiedy osoba jest napalona, jej myśli mogą się skupiać na pożądaniu seksualnym i doświadczeniach z nim związanych. Jest to naturalna reakcja fizjologiczna, która może wpływać na sposób myślenia. Osoba napalona może być bardziej skupiona na seksualnych fantazjach, pragnieniu zbliżenia się do partnera lub na szukaniu satysfakcji seksualnej. W przypadku niektórych osób natężenie pożądania seksualnego może prowadzić do pewnego rodzaju tunelowania myślenia, gdzie inne aspekty życia mogą być tymczasowo zepchnięte na drugi plan. W takiej sytuacji osoba może być mniej skoncentrowana na innych zadaniach, obowiązkach czy rozmowach, ponieważ ich uwaga jest skierowana na sferę seksualną. Ważne jest jednak zauważyć, że każda osoba jest inna, a reakcje na napalenie mogą się różnić. Dla niektórych osób zwiększone pożądanie seksualne może być nieznaczne lub nie mieć większego wpływu na sposób myślenia. Sama wpłata do streamerki basenowej czy kupno fotek może okazać się zwykłym momentem słabości, chociaż trafniej nazwać powinniśmy to szczytem pobudzenia seksualnego. Jak więc wygląda ta branża w praktyce? Jeśli zajrzymy na Instagrama lub Twittera, wpiszemy w pole wyszukiwania frazę związane z treściami dla dorosłych, to napotkamy mnóstwo kont, które rzekomo należą do kobiet. Oczywiście na pierwszy rzut oka ciężko stwierdzić, które kobiety są realne. W opisach widnieją informacje o sposobach płatności, czy też linkach do kolejnych mediów, np. Telegrama, dzisiejszego króla komunikacji tekstowej, jeśli chodzi o f-whoring. To jednak nie oznacza, że tylko tam odbywa się handel zdjęciami. Tak naprawdę wszystkie media społecznościowe są do tego idealnym miejscem, zaczynając od Facebooka i kończąc na Skype. Cała zabawa polega na tym, aby facet, który udaje kobietę, wystarczająco dobrze sprawiał pozory bycia realną dziewczyną. Kreujemy swoją postać niczym w grze, to znaczy tworzymy jej całą historię, charakter, imię i wszystko, co z tym związane. Oprócz zdjęć nagich, udawane dziewczyny wrzucają też zdjęcia zwykłe. W końcu mamy sprawiać pozory normalnej osoby z życiem prywatnym poza swoją pracą. Całość niebezpieczeństwa polega na podszywaniu się pod kogoś. Można powiedzieć, że oprócz tego w wypadku dostarczania oferowanych usług ciężko o niezadowolenie klientów. Temat zarobków w tej branży jest bardzo trudny, ponieważ są one bardzo rozbieżne. Wpływa na nie wiele czynników, takich jak chociażby profil ryzyka czy konkretne źródła ruchu. Faktem jest jednak, że tak jak w całej branży plus 18, zarobki są duże. Aby przybliżyć wam temat i poznać informacje z pierwszej ręki, zaprosiłem na rozmowę jednego z byłych uczestników tego rynku, aby krótko opowiedział, jak wyglądała sprawa jeszcze kilka lat temu.
Generalnie zarobki są zależne od ilości poświęconego czasu. Chociaż co do tego nie ma reguły, są na przykład dni, gdzie ledwo się obudzisz, spojrzysz na telefon, a tam już czeka na ciebie klient, który bez dłuższej rozmowy może wysłać ci 200 albo i 300 zł. Nie oznacza to jednak, że zawsze jest tak kolorowo oczywiście. Bywa też tak, że cały dzień pracy wychodzi mniej niż 200 zł. Co oczywiście nadal względem chociażby pracy etatowej jest lukratywnym wynagrodzeniem. Trzeba pamiętać, że to jedynie odpisywanie na wiadomości oczywiście, a nie jakaś praca fizyczna jak inne etatowe. Miesiące bywają różne. Nie ma tutaj stałej stawki, ale jestem w stanie śmiało powiedzieć, że poniżej 10 tysięcy to nie schodzi. A bywają miesiące, gdzie wyciąga się wielokrotność tego. Ja oczywiście mówię o tym, jak to wyglądało kilka lat temu. Branży nie dotykałem od wtedy, a więc mogło się to trochę nieco pozmieniać. Jakie są minusy? Minusów jest dużo więcej niż komuś spoza bańki może się wydawać. Wszystko wydaje się fajne, łatwe, tylko na papierze tak wygląda. Tak naprawdę prócz wiadomych minusów pokroju podszywania się, warto wspomnieć o obciążeniu psychicznym, które naprawdę wchodzi na banie. Może brzmieć to śmiesznie lub głupio, ale udawanie tej kobiety na dłuższą metę i wchodzenie w jej rolę coraz głębiej potrafi nieźle przybić człowieka. Zresztą możecie sami spróbować i zobaczyć, jak to wygląda. Mimo że nigdy nie usłyszałem złego komentarza od klienta, to czuję się źle moralnie pisząc z tymi osobami. Czuć, jaki wielki problem ma dzisiejsze społeczeństwo. Ci mężczyźni często wyznają jakieś swoje problemy, żalą się, że nie mają nawet z kim pogadać. To naprawdę smutny obraz społeczeństwa, który jest totalnie niewidoczny dla osób z zewnątrz.
Czy warto jeszcze próbować? Zdecydowanie odradzam. Jest to prosty zarobek, który potrafi zepsuć wizję pieniądza dla osób młodych. Nawet jeśli będzie ci to dobrze szło, nie dasz rady robić tego całe życie. A przede wszystkim istnieje wiele lepszych sposobów na biznes dla nastolatków. Widziałem masę darmowych poradników na YouTubie, to chociażby dropshippingu, agencji social media, czy bycia freelancerem jako chociażby copywriter.
F-whoring to niemałe pieniądze. Stawki, którymi obracają ludzie z tej branży, sięgają wyników programistów czy wysoko postawionych lekarzy. Wypowiedź mojego przedmówcy zgadzałaby się z tym, co piszą osoby na różnych forach. Warto jednak pamiętać, że biznes zakrawa o praktyki nielegalne, co oczywiście zwykle wiąże się ze zwiększonymi zarobkami, kosztem potencjalnych problemów prawnych. Istnienie tej branży prawdopodobnie nigdy się nie skończy. Popatrzmy chociażby na nowe technologie związane ze sztuczną inteligencją. Za chwilę ciężko będzie rozpoznać, kto jest prawdziwy, a kto wygenerowany.
Który się chyba nie wypada chwalić, ale
Powiedz.
no, pracowałem w internecie, nazwijmy to. W sensie jakby,
Jak Frizu okradałeś ludzi.
powiedzmy, mam kolegę, który ogarniał fotki jakichś dziewczyn i sprzedawał starym dziadom na gadu gadu.
Nie.
Ale to nie ja, stary, to nie ja.
I co? I to dlaczego ty zarabiałeś?
Co?
Dlaczego ty zarabiałeś?
No bo płacą, masz, prowadzisz, nie wiem, powiedzmy 10 konwersacji naraz.
A, i ty pisałeś jako 17-latek?
I piszesz, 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 powiedzmy. <laughs> Absolutnie.